Dzień Edukacji Narodowej to szczególne święto wszystkich nauczycieli i pracowników oświaty. Kształtowanie młodych umysłów i charakterów należy do najtrudniejszych i jednych z najbardziej odpowiedzialnych zadań. Zadania te jednak niosą wiele zadowolenia, pasji i satysfakcji, zarówno dla nauczycieli, jak i ich wychowanków. Praca w oświacie, w szkolnictwie wymaga wielu umiejętności, niesłychanych cech charakteru, ale przede wszystkim ogromnej determinacji, ogromnego zaangażowania. Mówię to z pełną świadomością, szczególnie w tych trudnych okolicznościach. Mnóstwo nowych wyzwań, dostosowania się, współpracy z rodzicami, po to, aby mimo wszystko ta edukacja naszych dzieci wciąż trwała. Wielkie uznanie za wszelkie osiągnięcia, wsparcie i wielkie podziękowania za współpracę z gminą i z rodzicami. Dla wszystkich dyrektorów, nauczycieli i pracowników administracyjnych oświaty. Drodzy nauczyciele, pracownicy oświaty, aktualni i ci, którzy swoją służbę w oświacie już zakończyli. Życzę Wam przede wszystkim zdrowia. Jest ono niezwykle istotne, szczególnie w obecnej sytuacji. Życzę realizacji wszystkich planów i marzeń, zarówno tych zawodowych, jak i, a może nawet przede wszystkim, tych osobistych. Żeby pokłady Waszej cierpliwości i pasji, które są motorem wykonywanej przez Was pracy, nigdy się nie wyczerpały. 16 października miały się jak co roku odbyć obchody Gminnego Dnia Nauczyciela. Niestety w obecnej sytuacji zostały one odwołane. Bardzo żałuję, że nie możemy w tym roku spotkać się osobiście i nie będę miał przyjemności osobiście pogratulować sukcesów Waszej pracy zawodowej. Tym niemniej jednak bardzo serdecznie gratuluję dyrektorom i nauczycielom placówek oświatowych gminy Wręczyca Wielka, którym w tym roku zostały przyznane nagrody wójta gminy Wręczyca Wielka. Oby czas pandemii minął jak najszybciej. Wszyscy uczniowie, nauczyciele i pracownicy w spokoju i zdrowiu mogli w dalszym ciągu kontynuować swoją pracę zawodową i zdobywać wiedzę. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego.